Magda Gessler od początku swojej kariery w telewizji kilka razy zmieniała image. Ostatnio zwróciła na siebie uwagę, gdy zaprezentowała nową fryzurę śpiewając w wiosennej ramówce TVN. Okazało się, że to nie ostatnia transformacja jej włosów. Jak teraz wygląda restauratorka? Magda Gessler najwyraźniej lubi metamorfozy. Coraz częściej bowiem się im poddaje. W ostatnim czasie to już druga zmiana fryzury, którą zauważyli u niej fani. Choć z jednej strony zmiana nie jest zbyt mocna i odważna, to jednak gwiazda wygląda zupełnie inaczej. Nic tak nie odróżnia Gessler od innych prowadzących, jak właśnie bujna, blond fryzura. Niewielu o tym wie, ale kiedyś restauratorka nie miała kręconych włosów. Było to jednak dawno temu. Magda Gessler postanowiła wprowadzić zmiany. Wielu fanów już przyzwyczaiło się do tej charakterystycznej cechy wyglądu gwiazdy. Kiedy włączają TVN, aby zobaczyć swoją bohaterkę w akcji, spodziewają się tej samej osoby. Od teraz będą musieli pokochać nową wersję Gessler. Na ostatnim zdjęciu, które opublikowała na Instagramie, nie ma już bujnej fryzury, która przysłaniała jej twarz. Włosy pozostały tej samej długości, ale wydaje się, jakby było ich mniej. Wszystko za sprawą loków, na których miejscu pojawiły się proste włosy. Burza pod zdjęciem. W takiej sytuacji zazwyczaj pojawiają się dwa rodzaje komentarzy. Jedni aprobują zmianę, innym się ona nie podoba i chcieliby powrotu do poprzedniej wersji.
Ale cudownie pani teraz wygląda. Tak młodo, uważa fanka. Pani Magdo, gdzie są piękne loczki, pyta zasmucony obserwator. Pani Magdo, pani coś odmłodzona, zwraca uwagę mężczyzna. Co pani stosuje, aby mieć tak gęste włosy, pyta użytkowniczka. Pięknie pani w takich włosach, stwierdza ktoś inny. Wolałam loki, czytamy.